Czas. No i bardzo ciężko jest nam się z tego wyrwać i bardzo ciężko jest nam odpuścić, czyli na przykład nie sprawdzać czegoś, e, informacji czy naszych social mediów przez jakiś e, nawet krótki czas w ciągu dnia. A to, co nas blokuje, to jest tak zwany syndrom FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli zjawisko, które, no o definicjach to jeszcze może powiemy, ale co najgorsze, zjawisko, które dotyka ogromnej części z nas, właściwie co szósty Polak cierpi na ogromne FOMO, a siedemdziesiąt procent z nas po prostu odczuwa lęk przed wypadnięciem z obiegu informacyjnego i zaraz o szczegółach pewnie sobie więcej powiemy. A co najbardziej niepokojące, to w tym najmłodszym pokoleniu, takich właśnie młodych nastolatków i starszych nastolatków, ponad dziewięćdziesiąt procent ma już to zaburzenie, bo tak to trzeba chyba nazwać, czyli właśnie takie, taką niemożność odpuszczenia całego strumienia informacji, bo coś tam super atrakcyjnego się może dziać. Więc problem jest